Powitać, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przysyła cię wielebny.
Oczywiście.
Jakoś ci nie wierzę. Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie pożałuję.
Pomogę ci, ale za informację o salamandrze oraz 100 orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Znalazłem takie kości. Wyglądają na krasnoludzkie.
Stój, stój, nie tutaj. Chcesz, żebyśmy obaj mieli kłopoty?
Nie udawaj świętoszka. Masz tyle kontrabandy, a boisz się pudełka z grą?
I instynkt samozachowawczy. Wolę się nie wychylać. Wielebny ma bzika na punkcie tej gry.
Czyli wiesz, co to jest.
Tego nie powiedziałem. Każdy widzi, że to nieludzka robota i hazardem pachnie. Najlepiej popytaj krasnali. Coś na pewno powiedzą.
Dzięki przynajmniej za to.
Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Endsit, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią 20-osobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
Pracuję dla Harena. Będziecie musieli poszukać hawekarskiej specjalności gdzie indziej.
Chyba nie chcesz umierać za chciwego Duan. Przecież nie jesteś jednym z nich.
To nie ma znaczenia. Nie ruszycie skrzyń.
Zabijemy ciebie, a później Harena. To będzie lekcja dla innych zdrajców. Sparle! Zginiesz, człowieku!
Jesteś śmieszny.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Nie dogadaliśmy się. Nie żyją.
Zabiłeś ich? Pewnie będą chcieli zgarnąć towary. Jak zjawi się reszta komanda, zwalimy winę na utopce.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Oto pieniądze.
A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich załatwił.
Żegnam.
Wiedźminie?
Masz jeszcze jakąś pracę dla Wiedźmina?
Coś by się znalazło. Należy dostarczyć tę przesyłkę panu Kolmanowi do karczmy Miś Kudłacz w Wyzimie. Bez zbędnych pytań.
Daj tę paczkę. Zaniosę ją przy okazji.
Kolman ci zapłaci.